Witajcie kochani, przepraszam Was za 9-miesięczną przerwę, ale kanał troszeczkę umarł, bo nie miałam jakby co nagrywać i
AKA zaszedł w ciążę. Ten film to jest dziecko, które trzyma w tym.
dzisiejszym tematem filmiku będą zaburzenia osobowości. Zacznijmy od definicji zaburzeń osobowości. Powiedzcie mi, czym są zaburzenia osobowości według Was? Nie wiecie, co nie? Także zaburzenia osobowości to jest taka, wiecie, bardzo szeroka kwestia, ponieważ mogą być zaburzenia osobowości schizoidalne, czyli na przykład ktoś ma jakieś manie czy schizy, a ja na przykład mam osobowość niedojrzałą i chciałabym Wam troszeczkę wyjaśnić, przybliżyć, o co chodzi w moim zaburzeniu, które oczywiście nie mylcie zaburzenia z chorobą, bo to wcale nie jest to. Zaburzenie osobowości moje polega na tym, że po prostu człowiek myśli jak dziecko. To jest dosyć bardzo kontrowersyjna rzecz, można powiedzieć, taka rzecz, która troszeczkę mnie dobija, można powiedzieć, bo wiele osób mnie jakby z tym wszystkim nie rozumie, to, co ja mówię, to, co ja chcę przekazać im i tak dalej. W każdym razie, no, pozdrawiam wszystkich moich przyjaciół, którzy mnie wspierają do dnia dzisiejszego i po prostu jestem wam dozgonnie wdzięczna za wszystko. I właśnie chciałabym wam powiedzieć, jakim cudem taka, a nie inna diagnoza została mi postawiona. Bo w moim poprzednim filmie, 9 miesięcy temu, słyszeliście o pobycie w szpitalu psychiatrycznym, ale nie chciałam rozszerzyć temat mojego zaburzenia. Otóż owe zaburzenie nie pozwala zbytnio być jakby człowiekiem, który jest na swój sposób normalny. Tak jak wspominałam kilka minut wcześniej, owe zaburzenie powoduje to, iż człowiek myśli jak dziecko. Przeżywa coś bardziej, bo moje zaburzenie jest jeszcze związane z tym, że mam osobowość właśnie niedojrzałą z elementami chwiejności emocjonalnej, co w każdym razie mogę powiedzieć, że ostatnio miałam 20-minutowy atak histerii, którego w ogóle nie potrafiłam skontrolować, nie wiedziałam, co się dzieje, ponieważ to się związało ze szkołą, ale to już zostawmy na potem. No i po prostu takie zaburzenie też jest trudne w zdiagnozowaniu, trudne w ogóle w samej definicji, bo niektórzy psychiatrzy pisali mi, że mam zaburzenie osobowości bliżej nieokreślone, czyli jakby nie wiedzieli, co mi jest teraz. I szczerze powiedziawszy, no ciężko się z tym żyje, bo wiele osób mnie nie rozumie, wielu osobom jakby przyprawiam trochę problemy. Znaczy z mojej perspektywy tak jest, że jakby cokolwiek ja powiem, albo cokolwiek ktoś mi powie, to ja to biorę mocno do serca i po prostu do dnia dzisiejszego pamiętam sytuacje, które wydarzyły się ho, ho temu. W każdym razie, no mówię, mam wsparcie, jeżeli chodzi o psychiatrów, to jest ciężko, ponieważ jakby mówię im, co się ze mną dzieje, mówię im, co jest nie tak, to jakby z ich strony, wiecie, siedząc sobie przy swoim komputerku, ja czuję się po prostu niesłyszana, nierozumiana i sama nie wiem, czy po prostu nie zmienić psychiatry, ale już to 3 razy chyba zmieniałam psychiatrę, a jeżeli chodzi o poradnię, to 2 razy. Ja rozumiem osoby, które mają depresję czy coś innego i też przeżywają taki Taki moment w swoim życiu, że teraz, wiecie, jesień jest, no to depresja i w ogóle takie stany depresyjne są akceptowane, są normalne i jeżeli macie takie, a nie inne problemy w stylu myśli samobójczych oraz innych rzeczy, to tutaj Wam na dole podlinkuję numer telefonów, jeszcze tutaj Wam przypomnę numer 116 111, gdzie możecie dzwonić i się skontaktować. Aczkolwiek, tak jak mówiłam, ten numer raz działa, raz nie, raz dzwoniłam, to byli zajęci. To zaburzenie też powoduje u mnie to, że nie potrafię się sama usamodzielnić, czyli nie potrafię ogarnąć wokół siebie, tak. Nie potrafię ugotować sobie porządnego obiadu, co przekłada się na to, że boję się w ogóle samotnego życia, można powiedzieć, takiego usamodzielnienia. W każdym razie ja w tym roku jestem maturzystką i planuję studiować w Krakowie i się odizolować od problemów rodzinnych i niestety moi rodzice są temu przeciwni, bo twierdzą, że bez sensu, nawet nie będę rodziców cytować, bo to bez sensu, <laughs> tylko chciałabym powiedzieć, że po prostu mówią mi, że to jest właśnie bez sensu, że po jaką cholerę chcesz w ogóle studiować w Krakowie, jak masz tutaj Wrocław. To jest niszczące. Słowa, też tak powiem, słowa, które mówią mi niektórzy ludzie w stylu nie przejmuj się, będzie dobrze. Znaczy będzie dobrze to okej, ale słowo nie przejmuj się to jest dla mnie mega krzywdzące, jeżeli chodzi o moją osobę i osoby, które mają różne inne zaburzenia albo nawet i depresję. Dla takich osób to może być krzywdzące stwierdzenie. Lepiej im powiedzieć po prostu, że będę z tobą, czy coś w tym stylu. I <laughs> pozdrawiam koteczka. W każdym razie, słuchajcie, chciałabym wam przekazać, żebyście się nie poddawali w tym wszystkim, co robicie, że wsparcie psychiatry, psychologa szkolnego jest ważne. Aczkolwiek ja powiem na swoim przykładzie, że za bardzo nie ufam już psychiatrom, bo tak jak mówiłam wcześniej, nie słuchają mnie za bardzo. Leki biorę, biorę, bo muszę, no ale wiadomo, leki... Czuję, że po prostu one nie działają tak jak trzeba. To już będzie, kochani, na tyle. Tak chciałam pokrótce powiedzieć, o co chodzi z tym zaburzeniem, a w następnym filmiku opowiem wam troszeczkę o organizacji, stowarzyszeniu, do którego uczęszczam, jakim jest oczywiście Siemacha. Opowiem wam troszkę o tym wszystkim, jak tam poznałam ludzi i oczywiście trochę o moich przyjaciołach też tam opowiem, więc do zobaczenia i do usłyszenia w następnym odcinku. Miłego dnia!